Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. <laughs> Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik. Ale to nie teraz, dlatego że teraz sami zobaczcie, jaki ładny dzień. Dzisiaj jest sobota. Tak nietypowo dzisiaj w sobotę, dlatego że wczoraj piątkowy odcinek był taki dość ponury, pochmurny, smutny może. Więc obiecałem Wam, że nagram odcineczek dzisiaj również, w sobotę. I mam zamiar właśnie to zrobić. Dlatego, jak widzicie, cień jeszcze długi kładzie się po ziemi. Jest ranek. Wypuszczę teraz kurczaki. Padało, padało i padało. Te wybiegi są jeszcze mokre. Ta ściółka, która tutaj była, tak fajnie absorbowała yy, te wszystkie nieczystości. No niestety jest przemoczona, ale nic. Słuchajcie, dzisiaj padać już nie będzie. Ja nałożę teraz tym młodym terrorystom do korytek, do paśników i już za chwileczkę, i już za momencik będę je wypuszczał. Ale zanim je wypuszczę, to nałożę im, bo przecież sami dobrze wiecie, jak one, jak one są niecierpliwe i jak one mnie osaczają. Więc najpierw nakładam, a wypuszczał będę teraz. No dobra, no dobra, falo. Wylewaj się. I wylewa się fala młodej zbrodni. No, wychodź, favorito. Najmłodszy, najmniejszy, właściwie nie najmłodszy, ale najmniejszy tak. No wychodź, wychodź, chodź. Chodź tutaj. O, jedz. Zobacz.
Bolek, Bolek, ja już słyszę, jak tu ty tutaj tupiesz w tym kurniku. Wychodzić, wychodzić, patrzcie, Simonka pierwsza. Simonka pierwsza. Wczoraj wróciła ostatnia, dzisiaj pierwsza wyszła. Nóżka już pracuje. <laughs> Tutaj, tutaj, tutaj przecież. Przecież tutaj wam nakładam. Chodź, chodź Halina. Chodź Halina, tutaj, zobacz Halina. Jedz, jedz Halina. O. No i dobrze, moi drodzy. Idę wypuścić nioski. Ale tutaj porosło, zarosło na tym przejściu. A one też już, a one też już czekają, tak. Hansik, Hansik. No dobra, trzeba wam tu będzie sprzątać dzisiaj. No a wy co? Jeszcze macie tutaj nie bardzo zjedzone z wczoraj. Jak to tak? Jak to tak? Proszę bardzo, jeść mi tu ładnie. I jajka znosić do kurnika. Na razie jest ich tutaj jedenaście razem z kogutem. Ale planuję dołączyć do tego stada niektóre kurki stamtąd. Między innymi właśnie zielononóżkę srebrzystoszyją, yy, polskie kwieciste, yy, miksa yy, rosy z brunerem, bo ona też tutaj będzie pasowała do tego stada. Właściwie one to wszystkie są nioskami, dlatego, dlatego trafią tutaj. No dobrze. Trzy karmienia, trzy wybiegi. W tej chwili już trzy. Były cztery, ale jak wiecie, tamten wybieg połączyłem. Nie wiem jeszcze, czy na stałe, czy tymczasowo. W każdym razie na razie jest, jest tak. Jest dobrze. Kury zadowolone. Yy, za chwilę będę je wypuszczał tam na trawę, żeby mogły sobie poskubać yy, zielonych rzeczy, różnych tam ziółek. Co one tam sobie wybiorą, to już ich sprawa. A ja co? Będę, będę tutaj ogarniał, będę tutaj sprzątał wybiegi, kurniki. Zobaczymy, co jeszcze dzisiaj nawinie się na plan dnia. I co? Jak się uda, to spróbuję wam to nagrać, zrelacjonować. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie jakiś mega długi, ale zobaczymy. Tak, ale jeszcze wymiana wody, słuchajcie. Pamiętajcie o tym, żeby wymieniać wodę. To nie jest tak, że póki ta woda jest, to się nie nalewa, tylko wodę trzeba wymieniać. Woda, źródło rozwoju wszelkiego życia, więc w tej wodzie rozwijają się po jakimś czasie bakterie. Nie może stać nie wiadomo jak długo. Dlatego trzeba ją wymieniać, aby kurki miały świeżą i były zdrowe. Zwłaszcza że ostatnio padało. Słuchajcie, ja nie chcę, żeby moje kury piły deszczówkę. Te poidełka, zobaczcie, one cały czas je brudzą. Warto też zadbać o to, aby one były czyste. Ja te poidła od czasu do czasu, jak widzę, że już w środku są bardzo brudne, albo może nie bardzo, tylko trochę brudne, to myję karcherem. I myślę, że myślę, że dzisiaj takie mycie będzie miało miejsce, bo tutaj już widzę, że to poidełko zaczyna robić się brudne, więc póki co niech one jeszcze się napiją, a jak będę tutaj ogarniał całą sytuację w kurnikach, jeśli chodzi o sprzątanie, to będę również chciał wymyć im te poidła. Nie pij tej, tej deszczówki, już ci niosę przecież. Tak, poidła znowu trzeba będzie wymyć. O, proszę bardzo, proszę, proszę, proszę. Pij tutaj, pij. No i dobra, uwaga. Wyścigi. Która pierwsza dobiegnie do końca tego wybiegu? Przeważnie są to, przeważnie są to tęczanki. Zobaczymy, jaki dzisiaj będzie wynik. I poszły. Isa na prowadzeniu. Isa na prowadzeniu, tak jest. Ale tęczanka już też nie daje jej. I tęczanka. Nie. Która dzisiaj? Która dzisiaj? Tak jest. Tęczanka, jak zwykle. Jak zwykle tęczanka wygrywa wyścig. Mam tutaj trochę trawy z koszenia trawnika. <laughs> I pomimo, że niektóre kurki wychodzą sobie na zielony wybieg, to dopóki one tam są, to innego stada nie wypuszczam, tak aby koguty nie miały zwady. Więc taką świeżo skoszoną trawę rzucam tutaj kurom na wybieg i one chętnie ją sobie skubią, dziobią, bo jest ich przysmakiem. Zobaczcie, jak one, jak one się rzucają na tą zieleninę. A czego nie zjedzą, to jak wyschnie, to jest bardzo takie fajne sianko tutaj na wybiegu, które absorbuje właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, wilgoć, nieczystości. Później wystarczy to zgrabić, zebrać i, wy-, i wybiegi czyściutkie. No, one cały czas, zobaczcie, cały czas uciekają mi te młode i ja nie wiem, którędy. Co chwilę je zaganiam przecież. Co chwilę je zaganiam. No idź, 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 idź tam do siebie. Idź do siebie. Zaganiam na wybieg, a one i tak wychodzą. Nie wiem, jak one to robią i którędy. Jest jeden czarny feniks, widzicie go? Jeszcze nie wiem, czy to jest kogut, czy kurka, ale jaki ma ładny, fajny, długi ogon. Tam jest druga. Niektóre mają krótkie ogony właśnie, a niektóre długie. Opowiem wam teraz dokładniej, jak udało mi się odkwoczyć kury, jak udało mi się odkwoczyć kwoki. Ale zanim to nastąpi, słuchajcie, to pozwólcie, że raz jeszcze, po raz kolejny zmierzę kurniki. Zrobię to dlatego, że powtarzają się pytania o rozmiary kurników, więc pomyślałem sobie, okej, dobra, raz jeszcze zrobię to, bo czegoż nie robi się dla widzów. Dobrze, tutaj mamy ten pierwszy kurnik, więc tak, sto osiemdziesiąt na, powiedzmy, że na długość, na głębokość, na głębokość ile on ma? sto trzydzieści osiem i wysokość jakieś sto dziesięć. Ok. Następny, następny kurnik jest nieco większy, nieco pojemniejszy i już wam mówię. sto osiemdziesiąt Głębokość. Głębokość tego kurnika to sto czterdzieści osiem, a wysokość jakieś sto trzydzieści centymetrów. Dobra, tego małego, tego małego nie będę mierzył, bo on ma takie trochę nietypowe rozmiary, on jest malutki. Ja go będę stąd prędzej czy później usuwał, ale kurnik Bolka sto dwadzieścia pięć na sto dziesięć i tutaj słuchajcie, wysokość to jest, ja tak liczę jak jest w środku, mniej więcej tutaj jest podłoga, więc dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, ale dotąd. Ale zobaczcie, że tutaj jest jeszcze dach wyżej, więc do tych dziewięćdziesięciu pięciu spokojnie jeszcze możecie liczyć do szczytu. No ja myślę, że nawet pięćdziesiąt centymetrów wysokości. Więc tak to wygląda. Natomiast wracając do tematu kwok, które udało mi się odkwoczyć, to ja próbowałem wielu różnych sposobów. O wielu innych słyszałem, ale ich nie próbowałem, bo nie chciałem męczyć kur. Yy, osobiście sprawdziłem metodę, którą polecają niektórzy hodowcy, mianowicie moczenie kwok w zimnej wodzie. Moczenie im kupra, moczenie im w ogóle całego tego ich steku. Właściwie z wody wystawała tylko głowa. I co? I nic. I nie, nie udało mi się ich odkwoczyć. Kolejnym takim sposobem, który wypróbowałem, było zostawianie kwok na dzień na osobnym wybiegu, tak aby one sobie tam mogły chodzić, aby nie miały dostępu do gniazda, natomiast na noc wracały do kurnika. No i ten sposób również okazał się nieskuteczny. Nieskuteczny. O, a ty Stasiu? A ty Stasiu, co tutaj robisz? Nieskuteczny, nie udało mi się w ten sposób odkwoczyć tych kur. Natomiast yy, ktoś z was, ktoś z widzów podpowiedział mi, żeby zamknąć kury w tak zwanej izolatce. Yy, tam, gdzie nie ma gniazd, jest tylko grzęda i te kury przebywały tam trzy dni. Słuchajcie, bo yy, czytałem gdzieś jeszcze, że niektórzy, aby odkwo- odkwoczyć kurę, to ją głodzą, nie dają jej jeść i pić przez ileś dni. Ja tego sposobu nie próbowałem i nie będę go próbował, bo nie jestem sadystą. Moje kury w izolatce dostawały jeść, dostawały pić. Po trzech dniach zostały wypuszczone i jak widzicie, kwokami już nie są. Więc ten sposób jak najbardziej mi się sprawdził. Już teraz wiem, jak to zrobić i już teraz wiem, jak będę to robił. Yy, tyle w temacie, yy, tyle w temacie odkwaczania kurek. Do loży V I P ów i promotorów u pana mecenasa wbijemy w jednym z kolejnych odcinków. Natomiast w dzisiejszym odcinku pomalutku, pomalutku zbliżamy się już do końca. Tak, Balbina? To już wszystko. Pozdrawiamy wszystkich widzów z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki, z Australii, pingwiny na Antarktydzie, Polaków na wyspach, Hawajach, yy, Polaków w Anglii, Irlandii, w Szkocji, na wszelkich wyspach ciepłych i zimnych, Polaków w Niemczech, we Francji, w Hiszpanii, w Portugalii, w Belgii, w Szwajcarii. Pozdrawiamy, tak, pozdrawiamy również Polaków w Ekwadorze. Co? Czarna? Oraz wszystkich widzów z kraju. Wszystkich widzów z kraju, widzów z Pomorza, widzów mieszkających na Kaszubach, widzów z Warmii i z Mazur, widzów z Podlasia, z Mazowsza, ze Świętokrzyskiego. Pozdrawiamy widzów z Podkarpacia. Pozdrawiamy, tak, pozdrawiamy Małopolskę, Dolny Śląsk, Górny Śląsk, Śląsk Opolski, Zagłębie, Lubuskie, Wielkopolskie. Pozdrawiamy widzów z Mazowsza. Oczywiście nie mógłbym pominąć widzów z Łódzkiego, którzy co jakiś czas dopominają się o te pozdrowienia. Mówił do Was Kazik, teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.